Drodzy, e, nie wiem jak wy, ale ja się bardzo zbudowałem uwielbieniem. Czasem, kiedy, kiedy byłem przed Panem, kiedy mogłem się Nim, Nim cieszyć, po prostu cieszyć Jezusem. E, przygotowałem dla nas kazanie. Kazanie to jest może za dużo powiedziane. E, chciałbym, żebyście wspólnie ze mną przeszli przez pewną historię, którą, którą Pan Bóg mi dał, którą, którą mnie uczył i, i, i wychowywał. E, jest to historia o wskrzeszeniu Łazarza. I Jezus w tej historii jest pokazany jako, dla mnie, mi objawił się jako nauczyciel, jako ten, który mnie wychowuje i uczy. Um, uczy mnie tego, by patrzeć na Niego, by, by widzieć w Jezusie, w Nim wszystko, czego potrzebuję. By widzieć w Nim wyjście z każdej sytuacji, by widzieć w Nim życie, moje zmartwychwstanie. By patrzeć i widzieć Jego, po prostu Jego. Drodzy, i w tej historii Pan Jezus naucza e, trzy grupy osób, powiedziałbym, tak to nazwałem. E, Pierwsza grupa osób to, to są uczniowie, którzy będą szli z Nim do grobu Łazarza. E, Maria i Marta, siostry, które straciły, e, straciły brata i czekały na Jezusa, oraz nas, którzy czytamy tę historię, ponieważ z tej historii dowiemy się bardzo ważnych rzeczy dla nas, do naszego życia. Zapraszam Was, drodzy, do tej historii. Jest to Ewangelia Jana. Jak możecie, otwórzcie, może być Wam wygodniej. Jak nie, to nie musicie. Jest to tak, przepraszam, jest to Ewangelia Jana, jedenasty rozdział i od pierwszego będziemy czytać. Okej, drodzy. Zacznijmy. A zachorował niejaki Łazarz z Betanii, miasteczka Marii i Marty, jej siostry. A była to ta Maria, która namaściła Pana maścią i otarła nogi włosami swymi i jej to brat chorował. Posłały więc siostry do niego, mówiąc: Panie, oto choruje ten, którego miłujesz. A usłyszawszy to, Jezus rzekł: ta choroba nie jest na śmierć, lecz na chwałę Bożą, aby Syn Boży był przez nią uwielbiony. A Jezus miłował Martę i jej siostrę, i Łazarza. A gdy usłyszał, że choruje, został jeszcze dwa dni na miejscu, gdzie przebywał. Drodzy, kiedy zacząłem to czytać, Postawiłem się w roli Marii i Marty trochę. Kiedy one przychodzą z bardzo trudną sytuacją, szukają pomocy u jedynej osoby, która może coś zmienić, u Jezusa. Przychodzą z bolącym sercem. Mówią: Panie, pomóż, Łazarz umiera, pomóż naszemu bratu. Spójrzcie na reakcję Jezusa. Jezus wiedział, powiedział coś takiego. A Jezus rzekł, ta choroba nie jest na śmierć, lecz na chwałę Bożą, aby Syn Boży był przez nią uwielbiony. Jezus mówi tutaj, mam cel, który będę chciał wykonać przez to, przez tą sytuację. Będę chciał was czegoś nauczyć, drodzy. I reakcja Jezusa jaka jest? Od piątego. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Kochał ich. I co zrobił? A gdy usłyszał, że choruje, został jeszcze dwa dni na miejscu, gdzie przebywał. Ktoś z nas mógłby się zapytać, skoro kochasz, to dlaczego nie pobiegłeś? Jeszcze dwa dni? Dlaczego? Yy, drodzy, Marta później, zobaczycie yy, reakcję Marty na to. I czasami, drodzy, kiedy spojrzałem na siebie, yy, ja przychodzę do, do mojego Pana z różnymi sprawami, które gdzieś tam mam w sercu, gdzieś, gdzieś noszę. I nie zawsze jest tak, że one rozwiązują się natychmiast. Nie zawsze jest tak, że mam rozwiązanie już. Czasami potrzeba na to odrobinę czasu. I w moim sercu, jak i wierzę w twoim sercu, może być zapytanie. Gdzie jest Pan Bóg? Dlaczego nic nie robi? Dlaczego ja czekam i nic się nie dzieje? Przecież złożyłem moją prośbę, przecież mi na nim zależy, przecież On mnie zna, On mnie kocha. Co się dzieje? Dlaczego nie jest tak, jak bym chciał, żeby było? Um, I ja ze swojej perspektywy również czasami oczekuję na pewne odpowiedzi, ale mm, wierzę, że jest to, dzieje się tak z pewnego powodu. Z tego powodu, że Pan Bóg traktuje ciebie jak syna i córkę i chce coś zrobić. Coś zrobić więcej niż oczekujesz, ale do tego zaraz dojdziemy. Czytajmy dalej. Potem rzekł do uczniów swoich: pójdźmy znowu do ziemi judzkiej. Rzekli do niego uczniowie: Mistrzu, dopiero co chcieli cię Żydzi ukamienować i znowu chcesz tam iść? Jezus znowu robi zaskakującą rzecz dla, dla tych, którzy go obserwują, dla uczniów. Znowu ich wyrywa z takiego e, patrzenia do, do, do czegoś więcej. Chce im pokazać coś więcej. Odpowiedział Jezus: czy dzień nie ma dwunastu godzin? Jeśli kto chodzi we dnie, nie potknie się, bo widzi światło tego świata. Jeśli zaś kto chodzi w nocy, potknie się, bo nie ma w sobie światła. To powiedział, a potem rzekł do nich: Łazarz, nasz przyjaciel, zasnął, ale ja idę zbudzić. Znaczy, że Bóg tego nie usłyszał, że Jezus tego nie usłyszał.
Czy jakiś problem widzę z nagraniem? Okej. Okay. Przepraszam was, bo tutaj nam się jakieś kółeczka pojawiły. Chyba jesteśmy live. Dobra, jesteśmy live, okej. Drodzy, wracamy dalej. Nie wiem, czy to się nagrało, ale ważne, żeby to powiedzieć. Każda twoja prośba, o każdym twoim wołaniu serca i prośbie Jezus wie, Jezus zna, Jezus trzyma w sobie i nie zapomina. Choć nam czasami może się tak wydawać, że do Pana nie dotarły moje modlitwy. Jedziemy dalej. Wtedy rzekli uczniowie do Niego: Panie, jeśli zasnął, zdrów będzie. Ale Jezus mówił o jego śmierci. Oni zaś myśleli, że mówił o zwykłym śnie. Wtedy, wtedy to rzekł Jezus wyraźnie: Łazarz umarł. Wiecie co, tutaj taką ciekawostkę wam powiem. I doświadczyłem tego osobiście. Czasami, kiedy Pan Bóg do nas, do nas mówi pewne rzeczy, my ich nie rozumiemy. My czasami po prostu nie rozumiemy pewnych rzeczy. I wiecie co? Pan Bóg się nie zniechęca. Duch Święty się nie zniechęca. On będzie mówił w taki sposób i docierał do ciebie w tak, w tak różny sposób, byś ty zrozumiał, co On ma na myśli i co chce zrobić w twoim życiu. To jest niezwykłe, ponieważ to pokazuje, że Jemu na tobie zależy. Jemu zależy na tym, żebyś go usłyszał i zrozumiał. A nie tylko usłyszał, nie zrozumiał i żył w potępieniu, że go nie zrozumiałeś, a Pan Bóg się obraził. Nie, On ciebie kocha. On ciebie naprawdę kocha i chce do ciebie mówić tak, byś to rozumiał. Jeśli nie rozumiesz, nie potępiaj się. Spędź z nim czas, a na pewno on ci to dobrze wszystko wyjaśni i wytłumaczy. W zrozumiały dla ciebie sposób. Wtedy rzekł im Jezus wyraźnie: Łazarz umarł. I spójrzcie na reakcję Jezusa, zaskakującą dla mnie i zapewne dla wielu. I raduję się, że tam nie byłem. Jak to możliwe? Jezus raduje się, że tam nie był, kiedy Jezus umiera, kiedy Łazarz, przepraszam, umierał. Każdy z nas chciałby być w miejscu, w którym spędzić ostatnie chwile ze swoimi bliskimi. Jezus powiedział, że raduje się, dlatego, że go tam nie było, ale dlaczego? Spójrzcie. Ze względu na was, bo uwierzycie. Lecz pójdźmy do Niego. Drodzy, yy, i tutaj zobaczyłem Jezusa jako kogoś, kto wychowuje, kto wychowuje tutaj w tym przypadku swoich uczniów, kto wychowuje swoje dzieci i który wychowuje też mnie w różnych sytuacjach, których nie rozumiem. I kiedy myślałem o wychowaniu, To, to możecie mieć, drodzy, obraz Boga, który wychowuje swoje dzieci, e, który je karze, który je bije, który, który wystawia je na próbę i, i z boku patrzy, jak one się zachowają. I, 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 i patrzy, o, potknie się, nie potknie się, spróbujmy go, spróbujmy jego wiary, spróbujmy, jak on tutaj zadziała, co mu się stanie, o, jaka reakcja. I, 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 i mm, potępieniem obdarza za to, że, że, że nie wykonałeś jego zadania. Drodzy, ja bardzo długo miałem taki obraz Boga, który mnie egzaminuje cały czas, który sprawdza mnie, który e, testuje. Czułem się jak w szkole trochę. I kiedy słuchałem o Bożym wychowaniu, było to dla mnie bardzo trudne, by, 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 by akceptować coś takiego. Jak ktoś, kto mnie kocha, może się nade mną znęcać w jakiś tam sposób, obdarzać chorobami, obdarzać różnymi sytuacjami trudnymi. Ale wiecie, co zauważyłem? Kiedy spojrzałem na Jezusa przez pryzmat miłości, którą On przyniósł, przez pryzmat miłości, którą On jest, przez miłość Ojca, którą objawił nam na krzyżu. I kiedy sam stałem się rodzicem i ojcem, zobaczyłem, że wychowanie to nie karanie, to nie smaganie, bicie i na siłę wyciskanie z człowieka ostatnich soków. Ale Boże wychowanie to bycie, to podnoszenie tej, tej osoby wyżej, to budowanie jej, to wyciąganie jej z miejsc, w której, w, z miejsc myślowych, w których jest, które ją, które ją trzymają, to stawanie, to budowanie tego człowieka z dziecka do, do osoby starszej, do, do tego, do dorastania w duchu. I kiedy e, ja zacząłem mm, patrzeć na wychowanie przez, przez to, jakim ja jestem ojcem, to zobaczyłem, że ja pragnę budować mojego syna. Ja pragnę służyć mu radą. Ja pragnę pokazywać mu rzeczy, które przyniosą w jego życiu owoc, które będą go budowały, które będą go wzmacniały, które będą go właściwie kierowały. I drodzy, nie mam tu na myśli żadnych, żadnych kar cielesnych, czy żadnych, nie wiem, pasów, czy, wyci- czy łamania charakteru. Nie. Tu chodzi o budowanie charakteru, byś ty był w przyszłości dorosły i potrafił sobie poradzić z pewnymi sprawami, z pewnymi rzeczami. I spójrz dziś, chciałbym poprosić, żebyś spojrzał dzisiaj na, na Boga, na Jezusa w taki sposób, że On chce ciebie budować i, i pokazywać ci siebie. A kiedy ty patrzysz na Niego, jaki On jest, ty Budujesz się, stajesz się podobny do Niego. Stajesz się podobny do Niego. I Jezusowi o to chodziło, by ta sytuacja, ta historia była pewnego rodzaju wychowawcza dla Jego uczniów, by spowodowała w nich przemianę, by oni zobaczyli Jezusa jako tego, który jest zmartwychwstaniem, który jest życiem, który jest mocą, który jest Mesjaszem, który jest zbawieniem. I ten obraz w przyszłości spowoduje, że oni będą potrafili nieść dalej Ewangelię, bo będą go znali, będą go widzieli. Ale spójrzcie, na jakim etapie byli uczniowie i czasami na jakim ja jestem, czy my jesteśmy. Wtedy rzekł Tomasz. Znamy Tomasza. Eee, Tomasz, zwany bliźniakiem. Eee, jeszcze raz przepraszam. Wtedy rzekł Tomasz, zwany bliźniakiem, do współuczestników. Pójdźmy i my, abyśmy razem z nim pomarli. Drodzy, często nie widzimy w tych sytuacjach, z którymi się mierzymy, nie widzimy efektu, który Pan Bóg buduje. My widzimy ból, widzimy rozterkę, co ja teraz zrobię? Powinienem jakoś zareagować, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co zrobić, jestem w stresie, jestem w przerażeniu. Tymczasem, kiedy Pan Bóg cię wychowuje przez pewną sytuację, to chce w tobie wzbudować to, żebyś widział Jego, Jego zwycięstwo, Jego oparcie, Jego moc do przezwyciężenia tej właśnie sytuacji. I to Jezus chciał im pokazać. Tomasz tego nie widział. Często my osobiście też tego nie widzimy. Dlatego ta historia jest dana nam, by nas wychowywać, by nas uczyć, byśmy patrzyli na Jezusa i nie zapominali, kim i jaki On jest. A o tym za chwilę przekonała się Marta. Drodzy, i chcę jasno powiedzieć, że Boże wychowanie to nie znaczy, że Pan Bóg rzuca ci kłody pod nogi, czy e, sytuację, żeby cię wychować. Drodzy, jesteśmy na tym świecie i te sytuacje zdarzają się poprzez nasze decyzje. A Pan Bóg jest, jest e, Pan Bóg, który zamieszkał w nas, jest z nami i chce nas wychowywać, byśmy patrzyli na Niego i przechodzili każdą trudną rzecz przez moc Jego. Drodzy, prze, przeczytajmy dalej. Zauważcie, że... Aha, chwileczkę, jeszcze przeczytam. Przyszedł tedy Jezus i znalazł go już od czterech dni w grobie. Zauważcie jedną rzecz, że słowa Tomasza wcale nie wpłynęły na Jezusa. On wiedział, co robi. On wiedział, że ten Tomasz zobaczy go i uwierzy. A Betania była blisko Jerozolimy, około piętnastu stadiów. I przyszło wielu Żydów do Marty i Marii, aby je pocieszać po stracie brata. Gdy więc Marta usłyszała, że Jezus idzie, wybiegła na jego spotkanie. Ale Maria siedziała w domu.
Rzekła więc Marta do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, nie byłby umarł brat mój. Czasami, drodzy, kiedy w sercu mamy zrezygnowanie, kiedy już wydaje nam się, że, że już jest koniec, że, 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 że pora się pakować i iść, Jezus pokazuje się jako ten, dla którego nic nie jest końcem. On jest początkiem. On ma moc, by zmienić każdą sytuację w twoim życiu, nawet tą beznadziejną, w której była Marta. Pomyśl o swoich sytuacjach. Jeśli masz gdzieś na sercu taką sytuację, która wydaje ci się beznadziejna, to chcę, żebyś zobaczył Jezusa, który idzie tą drogą do Marty. I zobacz siebie jako Marta, która mówi: Panie, gdybyś był, to by nie było tak. Ale wiecie, czego nie zauważyła? Że Jezus tu jest. Że Jezus jest przed nią na tej drodze. Spójrzcie, co Jezus do niej mówi. Ale i teraz wiem, że cokolwiek byś prosił Boga, da ci to Bóg. Wiara. Wiara Marty. Rzekł jej Jezus. Spójrzcie, co mówi Jezus. I wierzę, że ten fragment akurat jest... W tej, w tej historii chodzi właśnie o to, co Jezus tutaj mówi. Tego Jezus chce nas dziś nauczyć. Rzekł jej Jezus: jam jest zmartwychwstanie i żywot. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. A kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Spójrzcie, jak niezwykłe słowa Jezus powiedział. On powiedział jej to, kim jest. Marto, ja jestem życie. Ja jestem zmartwychwstanie. Ja jestem ten, który ma moc to uczynić. Ma moc przemienić twoje życie i twoją sytuację. Pamiętaj, kto jest z tobą na tej drodze. Spójrzcie, co Jezus do niej mówi po tym, jak powiedział, kim jest. A kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Czy wierzysz w to? Jedno proste pytanie Jezus dziś zadaje. Czy wierzysz w to, kim jestem? Czy wierzysz w to, kim jestem w tej sytuacji? Czy wierzysz w to, jaki jestem? Kim jestem? Kim jestem dla ciebie? Jedna rzecz. Czy wierzysz w to? Drodzy, wierzę, że Pan Bóg dziś chce do nas mówić w ten, w, o tym, byśmy spojrzeli dzisiaj na Niego jako na tego, dla którego nie ma rzeczy niemożliwej. Jako dla tego, który choć widzisz opóźnienie w swoim życiu, choć widzisz, że się pewne rzeczy opóźniają, zwalniają, nie dzieją, to żebyś wiedział, że On o tym wie, bo szanuje to, że do Niego to powiedziałeś. On o tym pamięta, ale żebyś ty pamiętał jedno, że On jest zmartwychwstaniem życiem, że On ma moc zmienić każdą sytuację w twoim życiu.
Czy wierzysz w to? Czytamy dalej. Rzecze mu, tak, Panie, ja uwierzyłam, że Ty jesteś Chrystus, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Czy to, drodzy, nie jest modlitwa e, o przyjęcie zbawienia? Czy nie tak się modliliśmy? I czy nie to zrobiliśmy, wierząc Jezusowi? Pan Bóg mówi, patrz dalej na mnie. Patrz, jaki jestem. A gdy to powiedziała, odeszła i zawołała Marię, siostrę swoją, i rzekła jej w tajemnicy, Nauczyciel tu jest i woła cię. Spójrzcie na reakcję Mar- Marii. A ta, skoro to usłyszała, wstała śpiesznie i poszła do niego. Żydzi więc, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, ujrzawszy, że Maria szybko wstała i wyszła, poszli za nią w mniemaniu, że idzie do grobu, aby tam płakać. Lecz gdy Maria przyszła tam, gdzie był Jezus, ujrzała go, padła mu do nóg, mówiąc do niego, Panie, gdybyś tu był, nie byłby umarł brat mój. Drodzy, zobaczyłem w tym momencie pewną, pewną taką analogię do, do, do pewnych sytuacji w naszym życiu. Reakcja Mart, Marii. Kiedy dowiedziała się, że Jezus jest, pobiegła do Niego. Ludzkie myślenie to jest myślenie tych Żydów, którzy myśleli, że Maria pobiegła do grobu, żeby tam płakać. I my w naszych sytuacjach, w naszym życiu mamy wybór. I ty i ja stoisz zawsze przed wyborem, kiedy mierzysz się z tą sytuacją, z trudną sytuacją, masz wybór, dwie drogi. Albo Maria, która biegnie do Jezusa, bo ma świadomość, że Jezus tam jest. Albo Żydzi, którzy biegną użalać się. Żydzi w tej historii biegną użalać się nad grobem, nad sytuacją i płakać tam. Wierzę, że Pan Bóg chce do mnie i do nas powiedzieć to. Przyjdź do mnie, przybiegnij do mnie, bo ja stoję przed, przed drzwiami tej, tej sytuacji. Ja jestem tu. Ale nie zatrzymam cię, jeżeli będziesz biegł użalać się nad sobą. Przyjdź do mnie. Maria przybiegła do niego. Padła mu do stóp. I reakcja Jezusa jest niezwykła. Jezus wtedy, widząc ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy z nią przyszli, rozrzewnił się w duchu i wzruszył się. I rzekł, gdzie go położyliście? Rzekli do niego, Panie, pójdź i zobacz. I zapłakał Jezus.
Jeszcze jeden fragment. Rzekli więc Żydzi, patrz, jak go miłował. Drodzy, czasami możemy być oszukani w ten sposób, że gdzieś w naszych sercach możemy być oszukiwani, że Pana Boga nie interesuje to, z czym się zmierzysz, co, co, co cię spotyka na, na, w twoim życiu. Ale w tej historii jest pokazane jasno. Chrystus kochał Marię i Martę, kochał Łazarza. I to, co dotykało ich serca, i to, co dotyka twojego serca, twojej rodziny, ciebie osobiście, to również dotyka Jego. On nie jest bezduszny, bez uczuć, który jest gdzieś wysoko na tronie, patrzy na ciebie, żeby tylko egzekwować swoje prawo. On jest... Przepraszam, drodzy, zgubiłem obraz. Okej. Chyba nie będziemy mieli obrazu. Drodzy, wybaczcie, nie będziemy mieli teraz obrazu, bo kamera mi siadła, ale wydaje mi się, że będziemy mieli dźwięk. W takim razie wybaczcie mi proszę, drodzy, ja teraz zostanę na dźwięku, jeżeli nie będziecie mieli nic przeciwko, bo bateria nam siadła, ok? To szybciutko będę zmierzał do końca. Um, on nie jest, tak jak mówiłem, on nie jest tym, który będzie egzekwował swoje prawo tylko w stosunku do ciebie, ale on jest twoim bliskim przyjacielem, bratem, on jest twoim ojcem, którego serce bije mocniej, kiedy widzi ciebie, którego serce jest dotykane, kiedy ciebie coś boli. On czasami bardziej chce niż my sami. On naprawdę ciebie kocha i on naprawdę pragnie tej żywej relacji z tobą. Pragnie, byś go widział takim, czułym na, na twoje doświadczenia. Przeczytajmy dalej. Maria mówi, ale i teraz wiem, że co... A, przepraszam, nie w tym momencie. A niektórzy z nich mówili, tak, a niektórzy z nich mówili, ten, który ślepemu otworzył oczy, yy, który ślepemu otworzył oczy, uczynić, aby i ten nie umarł? Mógł uczynić, aby ten nie umarł? Jezus znowu, rozrzewniwszy się w sobie, poszedł do grobu. Była tam pieczara, u której wejścia leżał kamień. Rzekł Jezus, usuńcie ten kamień. Rzekła mu Marta, siostra umarłego. Panie, już cuchnie, bo już jest czwarty dzień w grobie. Rzekł jej Jezus. Czyż nie powiedziałem, że jeśli uwierzysz, oglądać będziesz chwałę Bożą? Ja wierzę w to, że Pan Bóg nam przypomina i to jest tego świadectwo. On będzie nam zawsze przypominał, patrz na mnie, wierz mi, a będziesz oglądać wielkie rzeczy.
Hmm. Usunęli więc kamień, gdzie leżał umarły, a Jezus, wzniósłszy oczy w górę, rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał. A ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale powiedziałem to ze względu na lud stojący wokoło, aby uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. Widzicie cel tej historii, drodzy? Jezus zrobił to, to wszystko, cała ta historia, każdy, każdy ruch Jezusa był też po to, żeby ludzie i wszyscy wokół uwierzyli, że On jest posłany, że to On jest tym, o którym mówili prorocy. On jest naszym Zbawicielem. On jest Synem Bożym. A gdy to rzekł, zawoławszy donośnym głosem, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź! I wyszedł umarły, mając nogi i ręce powiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: rozwiążcie go i pozwólcie mu odejść. Drodzy, jedno słowo Jezusa. Jedno słowo Jezusa i wraca życie. Jedno słowo Jezusa i wracasz ty też do życia. I twoja sytuacja się zmienia. Drodzy, myślę, że na tym będziemy kończyć. W skrócie, szybciutko, szybciutko spróbuję to streścić. Ta historia była napisana po to, byśmy wspólnie my, żeby, żeby przez tę historię Pan Bóg mógł nas wychowywać i uczyć. A Jego wychowanie ma za zadanie podnieść nas o poziom wyżej. Podnieść nas do miejsca, w którym będziemy widzieli Jezusa za każdym razem. Że będziemy widzieli Jego jako tego, który przynosi życie, zmartwychwstanie, który jest mocą, w którym nie ma lęku. A jeśli w nim nie ma lęku, to i w tobie nie musi go być. Kiedy będziesz widział Jezusa. Drodzy, dziękuję wam, że byliście dzisiaj z nami podczas tego nabożeństwa. Wybaczcie, że e, mamy tak dużo kłopotów technicznych, ale chcę wam powiedzieć, że te kłopoty techniczne rozwiążą się chyba tak, w przyszłym tygodniu, ponieważ zakupiliśmy już kamerę, nie będziemy używać tego sprzętu, który teraz mamy. Zakupiliśmy kamerę, więc myślę, że nie będzie teraz takich problemów, jak teraz mamy z, tą, z tymi przełączeniami, różnymi cudami, ale to jest mało ważne. Ważne jest dla mnie to, że wspólnie spotkaliśmy się, by spotkać, by przyjść do Jezusa, by pozwolić Jemu, być, pozwolić Jemu, by nas wychowywał i uczył o sobie samym. O sobie samym. Drodzy, nie przedłużam. Zostańcie z Panem Bogiem. Dziękuję wam, że byliście. I w przyszłym tygodniu myślę, że będziemy również live robili. Natomiast nie wiem, czy akurat z naszego domu, ale to się okaże. Myślę, że to nie ma znaczenia. Ważne, żebyśmy byli razem. Drodzy, zostańcie z Panem Bogiem. Mam nadzieję, że że coś wzięliście dla siebie z tego, tego nabożeństwa, z tej historii. Napiszcie proszę w komentarzach, co o tym myślicie. Ogólnie możecie pisać, co chcecie. Możecie napisać, co myślicie o tym, o tym, że nam sprzęt siada, że fałszujemy, nie wiem, że, że takie pieśni nie takie zagraliśmy. Możecie podzielić się tym, czy coś wzięliście dzisiaj z tego nabożeństwa dla siebie, byśmy również wszyscy mogli się zbudować i, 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 i budować dalej. Drodzy, zostańcie z Panem Bogiem. Do zobaczenia. Amen. Hej.